Na pewno w większości z Was nauka kojarzy się z czymś, co przyprawia Was o mdłości. Kojarzy Wam się z zarwanymi nockami, z pięcioma litrami kawy w ciągu nocy, żeby tylko w następnym dniu zdać określony egzamin lub y, jakiś przedmiot. Ale co jeśli powiem Tobie, że nauka może być skuteczna, ale jednocześnie nie wymagająca aż tak od Ciebie, jeżeli myślimy sobie o właśnie takim najgorszym scenariuszu, że musimy się na coś nauczyć, nie wchodzi nam ta wiedza i po prostu trzeba ją wykuć. Dlatego w dzisiejszym odcinku spróbuję udowodnić Tobie, że mamy pewnego rodzaju segmenty, które możemy sobie podzielić na taką skuteczną, przyswajalną wiedzę i powiem Ci, jak w praktyczny sposób, dzięki jakim narzędziom sobie ją wpajać. Czy to jesteś studentem, czy jesteś uczniem, czy jesteś nawet osobą pracującą w wykwalifikowanym zawodzie, ale ciągle chcesz się doskonalić i ulepszać swoją wiedzę w danej dziedzinie. Dlatego też nie pozostaje mi nic, jak zaprosić Cię do dzisiejszego odcinka. I mogę powiedzieć na swoim przykładzie, rozpoczynając jeszcze ten dzisiejszy odcinek, że sama byłam osobą, która bardzo zwracała uwagę na to, żeby się uczyć.